I młodszy brat Hiro zwiedzają muzeum. Ale Ren spotkał jakąś dziewczynę i zostawił mnie tu samą. Oba-san i Hiro są w muzeum, a ja nie mam biletu.
Ren się nie popisał.
Lubi dziewczyny. W każdym razie bardziej niż mnie.
O kurczę.
Cóż, kotku, tacy już są faceci. Nie możesz zadzwonić do babci?
Próbowałam, ale nie mogę się połączyć. A automat jest zepsuty, więc nie mogę kupić biletu. Muszę czekać tu, aż wrócą.
To by było tyle.
Muszę już iść, Rico.
Dziękuję za chwilę rozmowy. Zoe-san. Może jeszcze się zobaczymy?
Dobra, może dam ci bilet, dziewczynko, co? Albo nie wiem, nalepkę. Chcesz gumy? Nie mam pojęcia, co mam tu zrobić. Naprawdę, kochani.
Moja córka pracuje w głównym kompleksie po drugiej stronie kanionu. Ma mnóstwo nadgodzin, nie widziałem jej od tygodni.
Zastanawiałam się nad opuszczeniem Wati City i przeniesieniem do Afryki. Nie mam tu zbyt dużych możliwości.
Dobra, nikt nie chce gadać. Żałośni ci Japończycy. Tu jeszcze coś będzie? O, proszę, Jezu. Tyle męczarni i mam cały bilet. I teraz sobie go skleję gumą na przykład. Mam nadzieję. Nalepką sobie go skleję, no. I mam sklejony bilet. Dobra. Spadła. Bilet do muzeum, dokładnie. Mam nadzieję, że... No. To było takie proste. Widzicie? Ja taki znawca gier przygodowych niby, a popełniam takie proste błędy.
Witamy w siedzibie Waticorp, twórców Watili, Króli Bota i najpopularniejszych oraz najbardziej zaawansowanych technologii rozrywkowych na świecie. Proszę usiąść i odsunąć się od drzwi. Wkrótce odjazd.
Dobra.
Czeka Państwa ekscytująca podróż w samo serce Waticorp, gdzie poznacie niezwykłą historię jednej z najprężniejszych korporacji świata. Waticorp zaprezentował światu system rozrywkowy Wati, Watille i wiele innych produktów, dostarczając ludziom miłość, szczęście i miliardy godzin niezwykłej rozrywki. Za kilka krótkich miesięcy Wati przedstawi nowy produkt rewolucjonizujący domową rozrywkę. Najbardziej ekscytujące dzieło w całej naszej 200-letniej historii. Projekt Alhera.
No właśnie, co to jest ten projekt Alhera?
To wspaniały czas, aby być częścią naszej stale rosnącej, szczęśliwej rodziny. Przyszłość rozrywki jest jasna. Przyszłość to Wati. Prosimy upewnić się, że przed opuszczeniem wagonu zabrali Państwo wszystkie rzeczy osobiste. Życzymy przyjemnej wizyty w Muzeum Waticorp.
Okej, dobra, wyłaź Zoe. Na pewno nic nie zostawiłaś.
Telefon, dobra.
Masz dla mnie jakieś nazwisko?
Nazwiska. Mówiłam, że... Kodowanie. Jesteś już w środku?
Połączenie jest jeszcze gorsze niż poprzednio. Liv! Ledwo cię słyszę.
Chwila, niech no ja... O, już. Przełączyłam nas na tajny kanał oka. Teraz powinno być dużo lepiej.
No, dobra.
Oczywiście oprogramowanie oka natychmiast pokaże, że coś jest nie tak. Musimy się sprężać. Weszłaś już do WatiCorp?
Tak, tak, tak.
Pracuję nad tym.
Świetnie. Musisz się skontaktować z niejakim Damienem Kavanagh przez C I A U G H, a w środku ma A V A N. Reza kontaktował się z nim przez Rio Kuroki, martwą dziewczynę z jego mieszkania. Rio pracowała z Damienem.
O, fajnie.
Pamiętam, że Reza rozmawiał z Rio przez telefon, kiedy go ostatnio widziałam. Więc źródłem jest Damien Kavanagh. Jak go znaleźć?
Mieszka w Wati City, ale pozostaje poza siecią. WatiCorp ma chyba jakieś osłony. Wewnątrz kompleksu firmowego nie działają komórki. Skoro nie ma go na sieci, to musi być w pracy. Chyba że w namierzeniu go przeszkadzają zakłócenia.
Trzeba postawić na to pierwsze. I tak zapuszczam się w paszczę lwa. Gdzie dokładnie pracuje ten Damien?
Nie wiem. Mogłabym wgryźć się w dane Wati, ale pewnie uruchomiłoby to jakieś alarmy. A tego byśmy nie chciały, kocie. Wiem, że Rio Kuroki pracowała jako analityk systemów w dziale biotechnologii, a Kavanagh zajmuje się oprogramowaniem. Spróbuję coś jeszcze znaleźć. Dam znać, jak zdobędę o nim więcej informacji. Od tej pory musimy ograniczyć się do wiadomości. Rozmowa jest zbyt ryzykowna, a zakłócenia utrudniają inne sposoby komunikacji.
Dobra, znajdę go. Muszę.
Dobra.
Powodzenia, kocie, i uważaj! Cholera, agenci mnie namierzyli. Muszę spadać.
Liv? Oliwia! Mam nadzieję, że nic jej nie jest.
Dobra. Nic jej nie jest, spokojnie. Dobra, to teraz zrobię to jak prawdziwy maniak i zapiszę grę. Nie, nie, tutaj zapiszę grę i podtrzymam was w napięciu. Ten odcinek trwa, no, niecałe 6 minut, także zostanę w tym miejscu sobie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach karoleq95 i trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że się podobało, choć trochę zamieszałem. Cześć!